Dzisiaj porównamy sobie znaczenie czasów Past Simple oraz Past Continuous. <clears throat> Czyli mam tutaj dwa przykłady. Dwa przykłady są w czasie przeszłym. Jeden przykład jest w czasie Past Simple, a drugi przykład jest w czasie Past Continuous. Ok, czyli mamy pierwszy przykład. I ate marshmallows. Marshmallows to są pianki. I ate marshmallows. Ate, ponieważ jest to czasownik nieregularny, pierwsza forma eat, eat, druga forma ate, trzecia forma eaten. Czyli I ate marshmallows. Drugi przykład jest w czasie past continuous. I was eating marshmallows. Czyli zamiast ate mamy was eating. Czasownik być w czasie przeszłym plus do czasownika w formie podstawowej dodajemy końcówkę ing. I was eating marshmallows. I już Wam tłumaczę, czym różni się znaczenie tych dwóch, tych dwóch zdań. Past Simple to będzie czynność dokonana. Czynność dokonana. I ate marshmallows. Zjadłem pianki. Zjadłem pianki, zjadłam pianki. Czynność się dokonała. Zjadłem pianki i poszedłem robić coś innego. Natomiast czas past continuous, owszem, to jest czas przeszły jak najbardziej, ale jego znaczenie będzie takie. Byłam w trakcie jedzenia. I was eating marshmallows. Czyli tutaj zjadłam pianki i poszłam robić coś innego. Czynność dokonana. Po prostu to się zaczęło i skończyło. Zjedliśmy. Zjedliśmy, koniec. A tutaj byłam w trakcie. Byłam w trakcie jedzenia. Czyli czasu past simple używamy, jeśli po prostu chcemy powiedzieć o jakiejś czynności przeszłej. Tak po prostu. A past continuous używamy, jeśli chcemy podkreślić, że my byliśmy w trakcie robienia czegoś. Mam tutaj jeszcze troszeczkę bardziej obrazujące przykłady. Tym razem przykłady są z użyciem candy floss. Candy floss to jest wata cukrowa. Candy floss. Ok, dwa przykłady. I ate candy floss and got a stomach ache. Drugi przykład. W drugim przykładzie mamy pomieszanie. Troszeczkę past simple, troszeczkę past continuous. Tutaj mamy past continuous, tutaj mamy past simple. No to uwaga, czytam. I was eating candy floss when I broke my tooth.
Czyli tutaj mamy czynność dokonaną, a tutaj mamy czynność niedokonaną, że byliśmy w trakcie robienia czegoś. Tłumaczę znaczenie tych dwóch zdań. I ate candy floss and got a stomach ache. Zjadłem watę cukrową i dostałem bólu brzucha. Czyli najpierw zjedliśmy watę, dokonała się ta czynność, a potem rozbolał na, nas brzuch. Natomiast tutaj mamy in, inaczej troszeczkę. Jadłem watę, byłem w trakcie jedzenia waty, kiedy złamał mi się ząb. Jeśli uważacie, że jest to niezbyt realny przykład, to ja osobiście znam osobę, która złamała zęba na mizerii. Także różne rzeczy się dzieją. <laughs> Ok, czyli tak. Może ja rozrysuję na osi czasu. Pierwszy przykład. Zjadłam watę, rozbolał mnie brzuch. Natomiast past, i to będzie przykład z past simple. Zjadłam watę i rozbolał mnie brzuch. Tu się dokonała jedna czynność, tu się dokonała druga czynność. Natomiast y, past continuous, continuous, mamy tak. Byłam w trakcie jedzenia, kiedy roz... Mm, kiedy co? Kiedy złamał mi się ząb. Czyli ta czynność była w trakcie, past continuous było w trakcie i nagle wydarzyła się inna, inna jakaś historia. Czyli podsumowując, Past Simple używamy do czynności dokonanych, takich normalnych, najnormalniejszych czynności z przeszłości. Natomiast Past Continuous używamy po to, jeśli chcemy podkreślić, że byliśmy w trakcie robienia czegoś. I tutaj jeszcze mała dygresja. Past Continuous to jest kuzyn znanego nam dobrze czasu Present Continuous. Present Continuous. W Present Continuous robimy coś teraz, w tej chwili. I am eating. A w Past Continuous, Past Continuous robiliśmy coś w tamtej chwili, robiliśmy coś w przeszłości. I was eating. To jest bardzo bliski kuzyn. Past Continuous to jest bardzo bliski kuzyn Present Continuous. Jestem w trakcie robienia czegoś teraz. Byłem w trakcie robienia czegoś. Byłem w trakcie.
Teraz właśnie jem candy floss na przykład. A wczoraj, yy, wczoraj o siedemnastej jadłem marshmallows. Byłem w trakcie jedzenia marshmallows. Okej, dziękuję za uwagę.